Powstał Komitet Obrony Działkowców. Znalazłam się w jego władzach. Nie wiem, czy ku mojemu szczęściu, czy nieszczęściu. No, ale odtąd zaczęłam swoją prywatną walkę o związek i od tego. Byłam aktywna przez całe te 25 lat, może wyrzucić jakieś 5 lat z tego, a przez 20 na pewno. Byłam aktywna. Od razu pisałam do marszałka Sejmu, przedstawiając sytuację i zagrożenia dla działkowców i żądając, <laughs> żeby Sejm bliżej się zastanowił nad tym i podjął decyzję korzystną dla działkowców, bo przedstawiliśmy, że po prostu chce się ziemię odebrać bezpłatnie, bez odszkodowania, z dostępem do mediów, żeby budować na nich wieżowce, osiedla domków jednorodzinnych czy inne takie. No a taka, prawda, no, wielka organizacja w Polsce pójdzie na bruk po prostu. Nic dla niej nie zostanie, a działkowcy dużo pieniędzy zainwestowali w urządzanie ogrodu, bo proszę panią, co dostawaliśmy? Śmietniska, jakieś podmokłe tereny, jakieś nieużytki, poleśną ziemię i tak dalej. I co trzeba było zrobić? No nawieźć ziemi, zagospodarować, użyźnić ją i wszystko zrobić, po prostu ogrodzić, doprowadzić media, wszystko. Dostawaliśmy część pomocy, ale resztę to myśmy fundowali, prawda, i tego. I mieliśmy to wszystko stracić i ciężką pracę, i nakłady finansowe i tak dalej. No byliśmy po prostu przerażeni. A najgorsze to, że mieliśmy stracić swój raj. Prawdziwy raj, w którym się czuliśmy szczęśliwi. No i proszę panią, dostałam piękny taki list w odpowiedzi, że weźmie się pod uwagę wszystkie te sprawy, które i że Sejm zrobi wszystko, aby tę sprawę rozstrzygnąć z korzyścią dla tego. Wygraliśmy. Wygraliśmy sprawę.
W formie? W jakiej formie to było? Sądowej czy odrzucono ustawę?
No było, że odrzucono tę... Nie, tak, Sejm odrzucił ustawę. Odrzucił ustawę. Wygraliśmy, byliśmy szczęśliwi. No ale niedługo, bo zaraz następne się ukazywały. A to nowelizację już nie będę dokładnie omawiać, a to nowelizację ustaw, a to nowe ustawy, a to poprawki do czegoś tam i tak dalej. No najgorszym takim właśnie momentem to było to, kiedy pierwszy prezes Sądu Najwyższego Podjął taką inicjatywę polityczną, bardzo się dziwiliśmy, że zaskarżył naszą ustawę, jakoby ona była niezgodna z konstytucją. No i proszę panią, trwało to dosyć długo, te przepychanki takie właśnie męczące, inne. I w momencie, kiedy już byliśmy blisko głosowania w Sejmie, czy oddać do Trybunału Konstytucyjnego tę ustawę, czy nie, mieliśmy przeciwko sobie PSL, bo oni nie rozumieli tego, że my nie chcemy na własność, tylko użytkowanie wieczyste. Oni tego nie rozumieli, bo oni mieli zupełnie inny stosunek do tego, do ziemi, a myśmy wiedzieli, że gdy to zrobimy, ogrody przestaną istnieć, bo każdy będzie miał kawałek własności gruntu, będzie robił co chce. Gminy nawet nie przewidywały, jakie sobie mogłyby przykroić garnitur do tego wszystkiego, co by się zaczęło w Polsce dziać. No jedna anarchia by powstała i nic więcej. I wtedy odważyłam się, napisałam taki rozpaczliwy prawie list do przewodniczącego Polskiego Stronnictwa Ludowego, pana Jarosława Kalinowskiego. No i on zareagował na to, że polecił panu, jak on się nazywa, ten minister rolnictwa, pan Sawicki, do pana Sawickiego, żeby się zorientował, o co nam właściwie chodzi, żeby zrozumieć, o co nam chodzi.
Sawicki.
Pan Sawicki dzwonił do nas, przeprowadził wielki wywiad z kierowniczką biura, była wspaniale oblatana w tych sprawach, bardzo kompetentna, energiczna osoba. Dużo jej związek zawdzięczał. Ja dużo jej zawdzięczam też ze współpracy z nią w późnym okresie czasu. Wyjaśniła mu to, wytłumaczyła, bo chodziło tylko o poparcie PSL-u w głosowaniu nad tą ustawą, prawda, ich poparcie i wygraliśmy. PSL nas poparł, odmieniło się to wszystko już jakoś i zaczęliśmy wielką, szybką realizację przechodzenia na wieczyste użytkowanie. Ale o tym powiem przy innej okazji.